Dzień dobry. Dzisiaj będzie o banknocie sto tysięcy złotych z wizerunkiem Stanisława Moniuszki. Jest to jak na razie mój najwyższy nominał z tej serii, czyli serii Wielcy Polacy, prowadzonej w czasach P R L u. I chyba będzie najwyższym nominałem, ponieważ to, co się teraz dzieje, co się działo i jakie są ceny banknotów, tych, że, tych, tych banknotów P R L u, to no, no, chyba już nie będzie, nie starczy mi, albo nawet nie chcę kupować wyższych nominałów, bo mogę sobie kupić za to coś ciekawszego, na przykład jakąś ciekawszy banknotę z ciekawszą historią. Mm. Dlatego sto tysięcy złotych kupiłem sobie, oczywiście ono nie jest w stanie również bankowym, bo stan bankowy jednak trochę kosztuje. Mm, ten ma tutaj widać lekkie zabrudzenia, mm, zgięcie takie leciutkie naprawdę, bo banknot jednak jest w całkiem dobrym stanie. Nawet szeleści bardzo ładnie. O, yy, ale ma tu takie lekkie zabrudzenia. Trochę jakie, jedno takie zgięcie ledwo widoczne. No i chyba w sumie yy, tyle. Ale banknot jest naprawdę przepięknym banknotem. Nie wiem, czy Wam już mówiłem, ale bardzo mi się podoba kolorystyka niebieska na banknotach. I to jest dobry tego przykład. Piękny banknot. Yy, piękne, wyższe nominały były naprawdę piękne, tak od dwóch tysięcy, chociaż dwieście też było całkiem ładne i pięćset też było ok. Ale tak zaczęły się robić takie już ładne banknoty, typu pięć tysięcy, dziesięć tysięcy bardzo ładne, dwadzieścia tysięcy ok, pięćdziesiąt tysięcy super, sto tysięcy, dwieście tysięcy, no może trochę trzeba to ominąć, ale to często się też nie kwalifikuje. Dodatkowo jak się pytałem rodziców czy babcie, to oni też nie pamiętają nominału dwieście tysięcy. On był bardzo krótko w obiegu. No i jeszcze kilka, no i te wyższe nominały były już naprawdę ładne, tak samo właśnie no wspomniane sto tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, dziesięć tysięcy i tak dalej. Ale to już są banknoty naprawdę drogie. dwa miliony kosztuje trzysta złotych, podobnie milion, podobnie nawet pięćset tysięcy, coś koło dwustu, trzystu złotych, więc to naprawdę już są za wysokie jak dla mnie pieniądze. No i wolę zadowolić się takimi innymi banknotami, typu jakieś marki polskie albo czterdziesty szósty rok. No ale dobrze, zacznijmy omawiać, kim był w ogóle Stanisław Moniuszko. Ogólnie nigdy nie robię omawiania, omawiania postaci, które są polskie, no bo według mnie chyba nie trzeba tego aż tak bardzo robić jak przy banknotach zagranicznych. Ale można, dlatego dzisiaj trochę to zrobię, bo filmik będzie dosyć krótki.
Stanisław Moniuszko urodził się piątego maja tysiąc osiemset dziewiętnastego roku, a zmarł czwartego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Urodził się w Ubielu, a zmarł w Warszawie. Był polskim kompo-, kompozytorem, dyrygentem, organistą, pedagogiem. Stworzył wiele pieśni, oper. Najsłynniejsze jego opery były to, był to Straszny Dwór, Halka i tak dalej. No więc postać zasłużona. Było, w serii Wielcy Polacy było wiele osób, które były ciekawe na banknotach i nigdy się nie, wcześniej nie pojawiały, chociaż były też takie, które się wcześniej pojawiły, albo... Hmm. Albo nie było żadnej w sumie, która mogła się wcześniej... Nie, był Tadeusz Kościuszko. Tadeusz Kościuszko pojawił się wcześniej to na wielu banknotach. Nie wiem, czy nie była to czasem naj... Tadeusz Kościuszko, nie wiem, czy nie była to czasem najbardziej, naj... postać, która najczęściej się pojawiała na polskich banknotach. A więc tak, banknot tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i chociaż to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, to jest jeszcze Rzeczpospolita Polska Ludowa i orzeł bez korony. Później wprowadzono wersję z orłem z koroną, z lepszymi zabezpieczeniami. Ona się trochę różni. Jest tutaj kolorowy rewers, raczej ten miejsce na znak wodny, lepsze zabezpieczenia, inny znak wodny. Znak wodny tak wygląda. Z tyłu mamy budynek Teatru Wielkiego w Warszawie. Pięknie on tutaj wygląda, bardzo nowocześnie, tak bardzo no ciekawie przedstawiony ten budynek. Jest klauzurka, banknoty emitowane przez Narodowy Bank Polski są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Już mamy banknoty. Co ciekawe, na nominale dwustu tysięcy na początku miał się znaleźć Adam Mickiewicz, ale nie wiem w sumie czego tak dziwny zrobili banknot. No. A więc stan przepiękny, banknot również naprawdę mi się podoba i z ładnym, ładnym, ładnym banknotem ładnie się prezentuje po prostu w moim klaserze. I to by było chyba dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się moje filmy podobają, proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, cześć.